Cześć, witajcie, z tej strony Claoodia. Tym razem mam dla Was kolejny pomysł na zajączka z papierowej wikliny. Będzie dużo prostszy od poprzedniego zająca i w wykonaniu będzie dość podobny do baranka. Zaczniemy od wyplecenia głowy. Krzyżujemy na początku trzy rurki ze sobą, dokładamy jedną dodatkową, zginamy ją na pół i wyplatamy dookoła splotem ósemkowym. W miarę wyplatania starajmy się uzyskać wygląd kuleczki. Główka gotowa. Z tych rurek utworzymy tułów. Będziemy wyplatać splotem spiralnym. Rozkładamy rureczki na zewnątrz. Jedną z tych dwóch rurek, którymi do tej pory wyplataliśmy, chowamy do środka, a drugą rurkę przedłużamy. Teraz będziemy wyplatać splotem spiralnym w taki sam sposób, jakbyśmy wyplatali choinkę lub wianek. Czyli tą przedłużoną rurkę układamy sobie na drugą rurkę. Pierwszą omijamy i układamy na drugą. Bierzemy ją spod spodu, omijamy pierwszą i dajemy na drugą. I tak dookoła. Rurka spod spodu na drugą. I postępujemy tak cały czas, aż dookoła. Żeby ładnie wypleść tułów, najlepiej posłużyć się balonikiem jako formą. Żeby dobrze się trzymał, dobrze jest go przywiązać sznurkiem lub wstążeczką.
Końcówki przyklejamy klejem na gorąco, a resztę odcinamy. Tułów gotowy. Na koniec przebijamy balonik i usuwamy wstążeczkę. Teraz wykonamy łapki i ogon. Krzyżujemy na środku trzy rurki i będziemy wyplatać splotem spiralnym. Pierwszą rurkę zaginamy na drugą rurkę, pierwsza, druga i teraz tą spod spodu znowu na drugą, pierwsza i druga i tak dookoła. Taka wysokość wystarczy. Rureczkę teraz podklejamy klejem na gorąco, a resztę odcinamy. Teraz wykonamy uszy. Bierzemy sobie krótki kawałek rurki, formujemy z niej kształt ucha, bierzemy dodatkową rurkę i zaczynamy owijać na zmianę raz jedną rurkę, raz drugą. Końcówkę podklejamy klejem na gorąco. Uszy gotowe. Teraz wystarczy wszystko razem posklejać klejem na gorąco. Tylne łapy zająca są zawsze dłuższe od przednich, dlatego dokleję im jeszcze takie trójkąciki plecione w identyczny sposób jak uszy. Zajączek gotowy. Przykleiłam łapy, ogon, uszy, ruchome oczka, pyszczek z filcu i wąsiki z drutu. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do zaglądania na moje playlisty, świąteczną i tą z papierową wikliną. Tam znajdziecie tutoriale, które są uporządkowane tematycznie i ciągle przybywają nowe filmiki. Do zobaczenia!